Jesteśmy właśnie po konferencji prasowej przed Mistrzostwami Europy Muay Thai. Ze mną Przemysław Saleta, którego prezes Polskiego Związku Muay Thai, pan Rafał Szlachta, przedstawił jako miłośnika Muay Thai. Przemku, ty się zgodzisz z tą opinią?
Tak, ja w ogóle jakby poznałem Rafała Szlachtę i Rafała Symonidesa, kiedy szukałem kontaktu w Tajlandii, miejsca, gdzie mógłbym pojechać i potrenować. I właśnie oni skierowali mnie na wyspę Samui do WMC Muay Thai Gym i tam trenowałem.
No właśnie, bo byłeś ostatnio w Tajlandii, między innymi był z tobą Krzysiek Kułak, był z tobą Tomek Makowski. To był twój pierwszy taki poważny wyjazd do Tajlandii, czy wcześniej też się jakieś zdarzały?
Nie, to był w ogóle pierwszy raz w Tajlandii i od razu po prostu taki na całą zimę.
Powiedz mi tak, jesteś gościem honorowym tych mistrzostw, będziesz na pewno obserwował zawodników i czy będziesz oceniał zawodników polskich, europejskich pod kątem tego, co widziałeś u zawodników tajlandzkich?
Nie do końca, dlatego że w Tajlandii ten boks tajski jest jednak trochę inny. Jest zdecydowanie bardziej tradycyjny niż Muay Thai światowe, co ma wpływ na sędziowanie. Zresztą w ogóle, no, jeśli się ogląda tam te walki na miejscu, to tak jak obejrzałem kilka walk, to rozmawiałem z paroma osobami, na czym dopytując się, o co chodzi. No i się tak naprawdę się okazało, <laughs> że po prostu no, bardzo często tam
Zupełnie inaczej to wygląda, tak?
<laughs> bukmacherzy rządzą. Ale i teoretycznie rzecz biorąc, według przepisów uderzenie pięścią jest tyle samo warte, co uderzenie łokciem, kolanem czy kopnięcie, ale tak naprawdę to te tradycyjne uderzenia z Muay Thai, czyli kolano, łokieć, ewentualnie bardzo kontaktowe kopnięcie jest wyżej oceniane. Pierwsza i druga runda się nie liczy, trzecia i czwarta ma znaczenie, a piąta czasem jest taka, jak jeden zawodnik ma przewagę, to właściwie ma taką przewagę punktową, nie że dominuje, to zawodnicy odpuszczają i na przykład runda trwa tylko minutę albo półtorej.
Odpuszcza?
Więc to jest takie naprawdę bardzo, bardzo umowne i zawodnicy tak naprawdę chyba tam nie do końca przejmują się tym, czy wygrali, czy przegrali. Istotniejsze jest, żeby dać z siebie wszystko.
Jasne. W niedzielę na gali finałowej będzie Rafał Simonides walczył w formule Muay Boran. Powiedz, czy będąc w Tajlandii miałeś okazję obserwować walki właśnie w tej formule?
W telewizji, na tych największych galach oglądałem to w telewizji. No, ze względu na brak rękawic i ze względu na właściwie tylko owijki na rękach, jest tam Walka, wydaje mi się, jest toczona w trochę mniejszym tempie, wynika to z ostrożności i nawet nie chodzi o to, że łatwiej kogoś znokautować, łatwiej po prostu kogoś jest rozciąć. To też na tym polega skuteczność uderzeń łokciami. To właściwie no, raz, że siła jest potężna, a dwa, że trafiony prawidłowo, zadany prawidłowo cios łokciem powoduje rozcięcie skóry bez względu na to, gdzie się trafiło.
A powiedz mi, czy planujesz jakąś taką przyszłość z Muay Thai bardziej złożoną, czy po prostu trenujesz tylko dla siebie w tym momencie?
Trenuję tylko dla siebie, aczkolwiek nie wykluczam organizowania obozów Muay Thai, takich dla amatorów w Tajlandii. Bo Muay Thai oczywiście no, jest super sportem do oglądania, ale też jest dobrym sposobem na to, żeby być w formie, nauczyć się sportu walki, nawet podstaw, które dają jakąś możliwość samoobrony, dlatego że to, na co my patrzymy w sporcie jako na techniki bardzo brutalne, uderzenia łokciem i kolanem, jednocześnie są w kontekście samoobrony są to uderzenia najskuteczniejsze.
Najskuteczniejsze do obrony. Jasne. Powiedz mi, wracasz do Tajlandii na kolejne obozy treningowe?
Wracam do Tajlandii jeszcze, mam nadzieję, tej zimy, aczkolwiek czekam, bo w związku z jakimś projektem telewizyjnym nie jestem pewien, kiedy będę mógł wyjechać.
Ekipa ta sama, czyli Tomek Makowski, Krzysztof Kułak, czy coś się zmieni?
Ja pojechałem tam sam, natomiast Tomek, tak, Tomek i Krzysiek dojechali tam na 3 tygodnie bodaj.
Przypadek sprawił, że się znaleźliście.
Znaczy Tomek trochę dłużej.
Jasne, Przemku, ja nie mogę nie zapytać o boks, ponieważ ja osobiście sam od boksu zaczynałem, a w sobotę duże wydarzenie dla polskiego boksu. Powiedz mi, jak się na to zapatrujesz?
Wydaje mi się, że Diablo wygra przed czasem, aczkolwiek no, z ciekawością będę oglądał tą walkę, dlatego że po pierwsze Drozd się rozwija, nabiera pewności siebie i bardzo dużo zależy od tego, jaką przyjmie taktykę na Diabla. Jeśli będzie boksował tak odważnie jak z Masternakiem, no to myślę, że Diablo go skosi. Jeśli zmusi Diabla, żeby ten za nim chodził, no to przy słabej pracy nóg Diabla może być trochę więcej problemów i ta walka może skończyć się werdyktem punktowym. Co z kolei, biorąc pod uwagę to, że walka toczy się w Moskwie, średnio wróży. Natomiast sądzę również, że przed czasem wygra drugą walkę, no niestety Rosjanin Lebiedew.
No tutaj Paweł musiałby naprawdę zaboksować twardziej niż w którymkolwiek ze swoich poprzednich pojedynków. Choć też no, widzę szansę, no, jeśli tak można powiedzieć, w tym, że Lebiedew długo nie boksował i tak naprawdę jeszcze nie wiemy, ile ta walka, ostatnia walka z Jonesem kosztowała go zdrowia, do tego, że przegrał przed czasem i po tej walce wyglądał strasznie i był taki moment, kiedy wydawało się, że już nigdy nie wejdzie do ringu.
Znaczy powiem właśnie szczerze, że ja osobiście jako przeciwnika Diablo bardziej widziałbym Lebiediewa, ponieważ wydaje mi się, że ta walka byłaby stylowo ciekawsza. Uważasz podobnie?
Na pewno to by była wojna. Tutaj nikt by...
Idealnie pasowaliby sobie stylem.
No, kibicom by pasowali, tak, kibicom by pasowali, bo to byłaby wojna i prawdopodobnie by to przypominało trochę taką walkę z Czakijewem, którą toczył Diablo, choć z drugiej strony no, Lebiedew mocniej bije.
Czy może kibicom. Przemku, jeszcze jedno pytanie. Muszę zapytać, czy zobaczymy cię jeszcze w ringu, w klatce, w oktagonie, czy już definitywnie koniec?
W klatce albo w oktagonie na 100% nie? Natomiast w ringu lepiej nie mówić, na wszelki wypadek nie.
Rozumiem. Czyli co, w sobotę jesteś w studiu Polsatu przed galą w Moskwie i w niedzielę przyjeżdżasz, rozumiem, na galę finałową do Krakowa.
Tak, i wszystkich naprawdę serdecznie zapraszam na finały tutaj w Kraków Arenie, bo będą można oczekiwać spore emocje, a przy tym również, że będzie dobre show.
Jasne, tak jest. Zapraszamy na galę finałową do Krakowa. Musi tam być Przemysław Saleta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.